Fotka ta przedstawia podróż Dawida i jego kompanów ze szkoły do domu. Ekspansja po mieście daje im się we znaki. I zaraz po powrocie do domu wszyscy siadają do okrągłego stołu i rozpoczynają prawdziwą ucztę przygotowaną przez samego Pudziana specjalnie dla nich. Uczta ta ma na celu na wpierdalanie się do syta i osiągnięcie super masy wielkości dworca autobusowego. W końcu zmęczenie dopada każdego, a droga do domu jeszcze daleka. Wkurwia to wszystkich tak bardzo, że nasi bohaterzy zastanawiają się, czy nie lepiej udać się na górę świętego Adolfa Apostoła Męczennika. Tak też postąpili, a ten Robocop, którego widać z przodu, bardzo chciał przykozaczyć tym, że tu dotarł, ale niestety mu to nie wyszło, bo na 5 minut po wykonaniu tego zdjęcia wpierdoliły go rekiny ludojady. Natomiast ten chłopczyk z tyłu o imieniu Dawid wyobraża sobie teraz, że jest na boisku do kosza i zaraz wykurwi nam tutaj super wsada, jakiego jeszcze sam Michael Jordan kurwa nie widział. Ciulas jebany. Jednakże zaraz po wykonaniu tego wykurwistego w kosmos wsadu Dawid zrobił się głodny i postanowił wdupić na żywca swojego pieska o imieniu Erekcjusz. Wjebał go na grilla, polał paliwem i było soczyście. A tutaj dwa koksy napuchnięte jak sam skurwysyn ujawniają tylko to, że zajebali 4 wagony ruskiej mety z przełęczy białoruskiej. Co za złodzieje. Boże święty. Jezus Maria. Szatan was kurwa dojebie. A teraz kurwa co? Dwa pedały się kąpią w kałuży zwanej morzem i jeden drugiemu na kabana patrzy, a ile fok 200 metrów dalej w dupę wyjebali, to się kurwy nie przyznają i to jest dobrze? Niech was chuj jasny strzeli. Jutro macie wjazd na chatę i nawet wam ten wasz zjebany anorektyk Pudzian nie pomoże. Wszyscy skończycie na krzesłach elektrycznych z Tesco. Kanibale z was skurwiałe. A teraz nie spierdalaj tym traktorem napędzanym na moczy wieloryba, bo i tak będziesz wydymany równo. Nawet w TVN24 mówili, że na co dzień zajmujesz się hodowlą buraków i rumianku, ale i tak ciulski z ciebie farmer. Ogórki z marchewkami mylisz, a twierdzisz, żeś najlepszy rolnik na zadupiu. Pomidorowy pasi brzuchu, weź spierdalaj na Mazowsze ciągnąć pały pingwinom z zakonu krzyżackiego, a nie pierdol o wartościach odżywczych, skoro wiesz o tym tyle co Biedronka o Jowiszu. Ale mimo wszystko pozdro dla ciebie z dużej litery pisane razem @org.com. Papa. I love you baby. Forever.